Jak ty widzisz swoją przyszłość?
No ja nie wiem jeszcze, co ja będę robił w życiu. Na razie pracuję nad tym, żeby się jak najwięcej uczyć i też nie zamykam furtki na show biznes. No, wszystko jest możliwe, wszystko mogę robić, co tylko zechcę, ale skupiam się głównie na nauce, gdyż to jest najpewniejsza droga, ale jeżeli kiedykolwiek w przyszłości przyjdzie jakakolwiek okazja na pracę w show biznesie, no na pewno ją rozważę.
Aktorstwo wchodzi w grę czy nie?
No oczywiście, studia aktorskie też myślałem o nich jak najbardziej, gdyż mamy bardzo dobre uczelnie w Polsce aktorskie i też no, studia prawnicze, więc no mówię, ja mógłbym pracować w aktorstwie, lubię to, miałem dużo przyjemności z tego, jak pracowałem przed nim przy filmie Bilet na księżyc, albo jak pracowałem z Oliwią w Tańcu z Gwiazdami, a więc czuję, że to jest coś, co mógłbym robić w przyszłości.
Twoja siostra Oliwia wystąpiła w Tańcu z Gwiazdami. Wiem, że ty tam często bywałeś na tej widowni, towarzyszyłeś jej. To chyba były takie wasze pierwsze takie zderzenie z takim show biznesem bezpośrednio, prawda? Jak to wspominasz?
Wspominam to bardzo pozytywnie. To masz dużo racji, to było takie pierwsze nasze moje zderzenie z show biznesem, ale wspominam to bardzo pozytywnie. To był jeden z ciekawszych i fajniejszych, że tak powiem, okresów w moim życiu. Było dużo śmiechu z Oliwią, ale to po prostu był taki, no to był taki sam okres jak podczas pracy z mamą na filmie. To był taki sam okres dla mnie jak z Oliwią, że mieliśmy dużo czasu sam na sam, mieszkałem z Oliwią trochę i bardzo pozytywnie wspominam ten czas.
Oliwia jest często porównywana do twojej mamy. Często się niej mówi właśnie w kontekście Ani Przybylskiej. Czy ty Oliwii kibicujesz na przykład w przyszłej karierze?
Oczywiście, że jej kibicuję. Chcę, że oczywiście, żeby zaszła jak najdalej w tej karierze i oby była oczywiście z tego szczęśliwa i oby oczywiście była zadowolona i miała z tego, że tak powiem, dużo zabawy i dużo szczęścia.